Zobaczymy dzisiaj, co mężczyzna myślał ostatnie dni. Niedługo nie było, to zobaczymy. Zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach i że ten rozkład jest twój. Jakaś problema z drogą do mężczyzny. Jakby miało być szybko, może mężczyzna chciał przyjechać i ty w takich energiach albo czekałaś na niego, że miał przyjechać, ale nie udało się. I jakby tego spotkania albo ta droga po prostu nie udała się i cały czas ty gdzieś tak czekałaś, myślałaś i możliwe albo spotkanie miało być z nim i mężczyzna jakoś tak chłodny zrobił się i może zrezygnował, jakby miał jechać do ciebie, ale coś się wydarzyło i nagle raz i nie jedzie do ciebie. Jakoś tak to pokazano. Dobra, pomyśl teraz o mężczyźnie swoim i zobaczymy, co on teraz myśli i co wydarzyło się możliwe u niego takie w głowie, o czym on myślał ostatnie dni. Zobaczymy. Myślę o tobie. On bardzo tęskni za tobą. On widzi cię w tych samych energiach, że on rozumie, że ty jesteś zainteresowana nim i chcesz z nim spotkać się, i chcesz z nim porozmawiać, poflirtować. Ty widzisz w nim mężczyznę, który jest stabilny, ale w ten czas on jest bardzo przyciągający, który on to rozumie, że on wie, że ty za nim też tęsknisz i chcesz jego zobaczyć. I on, mężczyzna sam po sobie, tęskni bardzo za tobą. Stabilny, taki energiczny, bardzo przyciągający dla kobiet, taki, że wygląda pięknie. I on cały czas o tobie myślał. On mówi, że ja już nie mogę, ja muszę jej pokazać swoje uczucia, powiedzieć, ja cały czas o niej myślę. Ja muszę albo do niej napisać, albo po prostu pokazać jej, że ona dla mnie jest bardzo ważna. To mężczyzna czeka, o ta tęsknota, no on dlaczego czeka? Na co ty czekasz? Zaraz zobaczymy. Mężczyzna, powiem, że myśli o tym, żeby powiedzieć o swoich uczuciach. On zakochał się, cały czas jest też w jego głowie i on już Myślę o tym, żeby napisać do ciebie i powiedzieć to, bo ty cały czas w jego głowie, ty na tyle jesteś też przyciągająca, wy jesteście w jednakowych energiach. On podoba się w takich przyciągających energiach jest, kiedy on podoba się kobietom, a ty jesteś taka, że podoba się mężczyznom. I mężczyzna, i on widzi w tobie tą energiczną dziewczynę, która potrafi zakręcić w głowie mężczyźnie. Ot jakoś tak on to patrzy. Czeka. Tęsknota bardzo mocna. Dobra, a na co ty czekasz? Na co ty czekasz? Na spotkania. On czemuś widzi to, że... Aha, a ty postawiłaś koniec. Mężczyzna widzi to, że ty już z niego zrezygnowała, że ty już zmęczona tym czekaniem, że ty po prostu tymi problemami, które może mężczyzna nie pokazywał swoją miłość, swoje zainteresowania. Tak, bo on pokazywał, okłamywał, może być nieszczera rozmowa, może nieszczero pisał, może nie był taki otwarty z tobą, albo wcale okłamywał. I on tak zawsze z tobą na poważnie rozmawiał. On nie pokazywał swoich uczuć, on nie pokazywał swojego zainteresowania. On tak jakby może i chciałby to zrobić, ale nie. I między wami teraz pustka, tylko ból. Mężczyzna może być tak, że on zazdrosny i on może mówić o tym, albo mówił wcześniej, że on jest zazdrosny i on dlatego utrzymuje z tobą taki dystans, żeby nie pokazać, nie dlatego, że on nie chce z tobą być, a dlatego, że żeby nie myśleć o tobie jakoś tak to, nie? Że on myśli, że jak on z tobą będzie mniej kontaktować i nie pokazywać swoje uczucia, no to wtedy jakoś mógłby cię zapomnieć, ale on widzi, że nie. Że on widzi cię na tyle pięknej kobiety, że on po prostu, no tęsknota i on patrzy na ciebie, ty już chłodna jesteś, ty nie chcesz, już nie idziesz tak z nim na kontakt jak wcześniej. Tak jakby postawiłeś kropkę z nim w związku. I ty inaczej już możesz, chociaż tutaj widzę, że tak jakby kontakt może gdzieś tam jest minimalny, to może być, że on ci widzi zdjęcia twoje i lajkuje, może tak, że gdzieś jakiś komentarz może dać. I to tyle. Jakby kontaktu takiego mocnego nie ma. I on patrzy na to, żeby zacząć działać w twoim kierunku, dlatego że No, że ty postawiłeś koniec. A nuka, a co będzie? Ciekawe, co będzie. Czy będą te zmiany, czy nie? Na razie zmian ja nie widzę. Mężczyzna w chłodnych energiach i bardzo powolny. On z jednej strony jakoś tak odległość, między wami może być odległość i to też powoduje, że ciężko tak jakby zmienić coś. Że może być tak, że ty jesteś daleko i on rozumie, że ten związek bardzo ciężko będzie utrzymać. Sam po sobie mężczyzna jest stabilny do związku, ale ma swój charakter, taki, że lubi, żeby było tak, jak on powiedział. I on sam po sobie powolny. On musi naprawdę bardzo tak przemyśleć wszystko, żeby dojść do tego, żeby ułożyć związek, żeby gdzieś tam coś zmienić, bo on rozumie, że on musi zmienić coś i w swoim życiu, a na razie on nie chce. On, powiem tak, jak przyjdzie, no to mężczyzna przyjdzie tak, żeby spotkać się, żeby porozmawiać. No jest droga, żeby porozmawiać, żeby spotkanie. Bardzo myślę o spotkaniu. Ale czemuś boję się, że może być tak. Tu pokazano, że nie będzie zmian. Tak jakby takiego związku, ja powiem, że nie będzie. Dlaczego? Bo nie ma teraz takich otwartych, no jest droga, jednak on przyjedzie tylko, albo będzie spotkanie, może nie jesteście tak daleko, ale tu wygląda tak, że on czemuś myśli, że między wami ciężko tak jakby kontakt znaleźć. Może to, że teraz taki nie ma tego kontaktu między wami, to też może znaczyć to, że ale jakoś tak, że on patrzy na to, że myślę, że ty nie będziesz chciała związku z nim. Ot jakoś tak on pokazuje, ale mówi, że ja porozmawiać chcę i ta rozmowa nie, może być nie na tyle przyjemna, na tyle tak jakby oczekuje on. Jakoś tak. On widzi to, że zmian takich, powiem, on może przyjechać, wszystko, ale to nie znaczy, że będą zmiany. On nie widzi takich zmian, takich bardzo mocnych, chociaż on ma uczucia i ty masz uczucia, ale tu wygląda tak, że zmian nie będzie, bo on nie chce zmian, a ty nie chcesz związku, tak jakby pokazano, i może i nie idziesz na kontakt tak mocno, bo ty nie chcesz stabilnego związku. I to też tak możliwe, nie? Ale szybka karta i że na pewno będzie rozmowa. No ja mówię, że rozmowa nie na tyle przyjemna, jakby chciałyby. I może być tak, że mężczyzna na tyle nie otworzy się tobie, dlatego że nie wie, czy możecie być razem. Tak jakby to, że odległość problem i to, że on nie widzi, że ty chcesz z nim być. O to jakoś tak to pokazano.